Skin Golden Banana totalnie za darmo dla każdego gracza. Widzowie, to nie żarty, dzisiaj wchodzi nowa aktualizacja do gry, a z nią bananowy event. Na różnych mapach będą umieszczone banany, które potem jako pieniążki możesz wydać w sklepie. Na chociażby Diamond Banana, bananową emotkę czy bananowe kroki. A wśród nich będzie Golden Banana, bo udało się namówić twórców gry, żeby każdy z was mógł mieć to za darmo. W tym filmie wytłumaczę wszystko odnośnie nowej aktualizacji, więc obejrzyj to do końca i zostaw suba z dzwonkiem. Zacznijmy od tego, że teraz Stumble Guys każdemu z nas daje skina za darmo i jest nim Pixel Ninja Guy. Każdy może go odebrać i nic nie kosztuje, więc zrób to szybko. Popatrzcie sami, mamy tutaj na zwykłej mapce jak Icy Heights mnóstwo bananów na podłodze. Na tej samej zasadzie co chociażby były te królicze przepychacze, które były potem walutą w sklepie. Tutaj dla przykładu mamy mapkę Humble Stumble i tych bananów jest naprawdę dużo. Oczywiście po wejściu w tego banana możesz go normalnie zebrać i potem masz to jako pieniążek do wydania w sklepie. Wraz z dalszą częścią tego filmu będę wam mówił, jakie będą nagrody w sklepie, bo to jest naprawdę przepotężnie mocne, ale teraz możecie zobaczyć mapkę Treasure Island i sam fakt, że tutaj zamiast pieniążków teraz będą do zebrania banany. Tak jak miało właśnie to miejsce ze przepychaczami, tylko że z królikami była jedna mała zmiana. A mianowicie, że na ćwierćfinale było 25 przepychaczy minimum, a teraz będzie to 5. Natomiast na półfinał mamy już tych przepychaczy 50 i na finale może być ich aż 100. Jeżeli oczywiście odpadniesz z tej gry, ale jeżeli wygrasz, to dostajesz 200 bananów za free i do tego jedną koronkę. Co myślę, że jest mega ważne, to fakt, że będą to gierki tylko eliminacyjne plus właśnie Treasure Island, czyli akurat na tej mapie, czy na tych Icy Heightsach, co wam pokazywałem, być może będą różne eventy, ale na pewno głównym eventem, który jest od dzisiaj do 3 kwietnia, będą mapki eliminacyjne, takie jak Bot Bash czy Rush Hour. O nagrodach, które są genialne, zaraz powiem, ale mega ważne jest to, że będzie nowa emotka specjalna i będziesz mógł wygrać klejnoty grając te wydarzenia. Więc obejrzyj do końca, jeżeli jesteś ciekaw, o co chodzi. Co ciekawe, w sklepie wylądowały naprawdę fajne oferty. Popatrzcie na to, mamy 5000 klejnotów za 15 euro, więc oczywiście kupuję tą ofertę. I to akurat jest całkiem dobry deal, bo za 70 zł dostaliśmy 5200 klejnotów, ale tutaj tą ofertę kupmy sobie, bo tutaj za niepełne 40 zł mamy 2700 klejnotów. A w sklepie jest także koło ograniczone czasowo z krokami i popatrzcie, ja nie mam tych kroczków, nie udało mi się kupić tych motylków, a do tego wszystkiego są tutaj kroki takie jak bąbelki, których też nie posiadam. Więc będę sobie kręcił tak długo, aż nie trafię któryś z tych nowych kroków, bo akurat te motylki naprawdę bym chciał. Jakiś czas temu już było to koło i straciliśmy na tym naprawdę sporo kasy i mamy banana. Ale nareszcie pierwszą zmianą jest to, że mamy duplikaty i normalnie dostajemy kasę. Bo wiecie, wcześniej było tak, że jeżeli trafiałeś z jakiegoś koła jakąkolwiek emotkę, taniec czy cokolwiek, to nie dostawałeś za to żadnego zwrotu gemów czy tokenów, absolutnie nic.
Ej, bąbelki! Nie miałem ich, nice! Ty no, naprawdę fajne kroki, podobają mi się. Ale ja zakręcę sobie jeszcze raz, żeby trafić na te motylki. One są, słuchajcie, normalnie stworzone do skina Fly Queen, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebym ich używał gdzie chcę i kiedy chcę. No tak, na przeszkodzie może stać to, że po prostu ich nie trafię, bo dlaczego mam je trafić? Nie wiem, ale może chociaż teraz, dawaj do... Ojojoj, no nawet nie było blisko i dostajemy... Naprawdę? Znowu? Ej, bo to jest trochę przypałowa sytuacja, że my płacimy po 125 klejnotów w zamian za to, że potem w duplikatach dostaję dwa żetony zwrotu. To naprawdę mi się nie podoba. Ja cię kręcę, dobra, zakręcę jeszcze raz, ale wiedziałem, żeby tego koła nie dotykać. Chociaż i tak te bąbelki trafiłem, więc nie ma na co aż tak bardzo narzekać, ale ja chcę te motyle. Widzowie, w ogóle przed sekundą dotarło do mnie wideo, jak będzie wyglądał ten sklep z bananami, więc naprawdę oglądajcie do końca, bo tego golden bananiarza Jana będziecie mogli serio zgarnąć totalnie za friko. Yo, dobra, ja sobie jadę, ale czy naprawdę ja muszę być aż tak wolnym skinem samochodu? Dobra, jadę se tutaj, golden bananiarz se zakręca, no nie? On się niczego, słuchajcie, nie boi, bo on... Yo! On yo! On ma przyspieszenie! Dobra, przynajmniej zadziałało. Ej, jestem pierwszy, więc jest dobrze. Gramy oczywiście tutaj, słuchajcie, z różnymi ludźmi, więc jednak trzeba uważać. Jednak trzeba tutaj naprawdę, widzowie, trochę sobie pouważać. Dobra, wskakuję se na to, teraz se wskakuję na to i teraz patrzcie, co zrobię. Nie, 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 jedź mordo! Dobra, okej, super przyspieszacz poszedł, nie? Ej, ale naprawdę czasem, słuchajcie, ten skin samochodu, który wygląda jak wózek sklepowy, naprawdę mnie przeraża. Naprawdę, słuchajcie, on mnie czasem przeraża, bo robi totalnie porąbane rzeczy, ale dobra, jadę se, jadę! Jadą świry, jadą. Dobra, tutaj uwaga, patrzcie, co ja w ogóle wykminiłem, nie? Że ja będę sobie jechał stąd. Teraz, słuchajcie, full doładowanie, teraz podskok i teraz full do ładowanie. Dobra, prawie to wyszło dobrze. No to macie skórkę od banana, no. Jak już jesteśmy w klimacie bananiarzy Janów, no to słuchajcie, możecie sobie tutaj zjeść skórkę od banana, śmiało. Dobra, ja sobie tutaj doładowanie parerara i tutaj uwaga, pum. I teraz uwaga, pum. I tutaj ścinamy zakręcik, widzowie, no prawie się udało, że tak powiem, naprawdę, no było blisko, no nie! O kurde, przeteleportowało mnie dalej, no to to mi się podoba. No to to mi się, widzowie, podoba. W ogóle całkiem spoko opcją jest to, że w końcu ta gra Turbo Temple jest dostępna nie tylko w wydarzeniu, ale też normalnie w grze niestandardowej, bo to dodali chyba dopiero od wczoraj, no nie? Więc strasznie mocna rzecz, że tego w ogóle wcześniej nie było, tylko było na wydarzeniu, no nie? Tak samo z Treasure Island, słuchajcie, powinni dodać to normalnie, że możesz sobie tego wybierać, albo chociażby Laser Dash, no ale dobra, oni mają taką politykę, że chcą robić te eventy, nie wiem, ale jakby spoko, nic mi do tego, niech se po prostu to robią, a ja se jadę, słuchajcie, po wygranko, patrzcie na to, zobaczymy w ogóle, ile czasu jestem, słuchajcie, przed innymi graczami, bo popatrzcie, ja sobie wezmę teraz turbo doładowanie i sobie tutaj poczekam na nich na mecie, patrzcie, o, tutaj, nie, no ty, on nie zwalnia w ogóle, o, teraz se, patrzcie to, On chyba nie chce zwalniać. Odpaliłem sobie teraz ten filmik, jak będzie wyglądał sklep z bananami i jest potężnie. A teraz, widzowie, super slajd. Jeżeli mamy się ślizgać na skórce od banana, to najpierw zróbmy to na wodzie. Raz, słuchajcie, w życiu wyszedł mi no waterinio, challenginio, więc może jest szansa, że teraz też wyjdzie, widzowie. Chociaż naprawdę coś czuję, że się nie uda, ale próbujemy, widzowie. Trzeba się tutaj starać. Dobra, jedzie banan, słuchajcie. Nie jest pierwszy, ale to nie chodzi o to, aby on był pierwszy. Chodzi o to, aby on zrobił dobre no waterinio, challenginio, widzowie. Dobra, tutaj siup, teraz sobie na to skaczę i teraz na to sobie skaczę. Dobra, nie dotknął wody, że... No! Tak, na upartego można powiedzieć, że dotknął. Nie! Za każdym razem, słuchajcie, jak już wydaje mi się, że jestem naprawdę blisko, to potem się okazuje, że wcale nie byłem blisko. Dobra, teraz to już wypadałoby po prostu sobie przeskoczyć, ale nie, teraz też mi się nie udało. Oj, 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 ale niemiło, ale niemiło, widzowie. Dobra, patrzę to, pójdę ze środkiem, nie? Pójdę ze środkiem. Kiedy ja ostatnio, słuchajcie, leciałem środkiem? Nie wiem, ale yo! Ale przywaliło mi, ale mi super przywaliło. Ej, nie, naprawdę, strasznie mnie irytuje ta gra, a i tak chcę grać w nią więcej. I oczywiście, widzowie, na sam koniec Block Dash, bo jako jedyny póki co jeszcze mam tutaj Golden Banana, ale to może się skończyć już od dzisiaj. Nie wiadomo jeszcze dokładnie od której godziny będzie ta aktualizacja. Miała być od 10 rano, a potem się okazało, że będzie od 14, więc naprawdę nie wiem, nie pytajcie. Ale tak czy inaczej, musimy wykorzystać to, że mamy bananiarza Jana. Naprawdę, ostatni raz w naszym życiu jako elitarny skin, no bo podejrzewam, że absolutnie każda jedna osoba tego bananiarza kupi, no nie? Za oczywiście te darmowe rzeczy, no więc ciężko powiedzieć, że kupi, no ale rozumiecie, no nie? No powiedzcie mi szczerze, nie weźmiecie go za 5000, naprawdę, 5000 bananów to nie jest jakoś dużo, bo popatrzcie sobie na to, jeżeli wygracie sobie jedną gierkę, no nie, już ustaliliśmy, że tam będzie Treasure Island, tam będą te Block Dashe i tak dalej, i tak dalej, to za wygranie dostajesz 200, ale podczas gry też możesz coś zebrać, na przykład na Treasure Island możesz sobie zebrać, nie wiem, z 50, na jakiejś innej mapeczce zbierzesz sobie ich z 30 i nagle się okazuje, że za wygranie jednej gierki masz od 200 do na przykład 300, więc wystarczy zagrać kilka razy i let's go! Ale co więcej, w sklepie też, słuchajcie, na pewno będzie to do zakupienia. Jeżeli były przepychaczki do kibla do zakupienia, to na pewno, słuchajcie, teraz będzie tak samo i będą też do zakupienia pewnie jajka wielkanocne, które też będą inną walutą, ale jeszcze nie wiadomo, kiedy będzie event z tymi jajkami wielkanocnymi, no nie? Raz wam pokazywałem te jajka wielkanocne tutaj w tym filmiku, słuchajcie, który zaraz zobaczycie z tego nowego sklepu też wam pokażę, bo tam są jaja normalnie wielkanocne, więc jestem sam ciekaw, słuchajcie, co tam, jakby wiecie, twórcy zrobią, bo ogólnie widzieliśmy, widzowie, już skiny na przykład pisanki. Tak, widzieliśmy skin pisanki, więc to jest mocno wielkanocna, a Wielkanoc naprawdę nam się zbliża, więc możemy podejrzewać, że to też będzie pewnie darmowy skin, który będziesz mógł normalnie sobie tam dorwać. Dobra, uwaga, lecę sobie tutaj, siemano, jestem stoję normalnie jak szefito, bambito, papito, pa, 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 pa. Leci sobie tam bananiarz i może byś się podbił na ten No nie. Ogólnie słuchajcie, jeżeli by to wszystko sobie podsumować i policzyć, ile faktycznie będziemy potrzebować bananów, żeby zakupić wszystkie te rzeczy, to wychodzą jakieś gigantyczne kwoty, wiecie, no serio, jakby do tej pory, kiedy była na przykład ta edycja z królikami, to skin coś specjalnego kosztował chyba 5000, prawda? No to tutaj, słuchajcie, sytuacja wygląda zdeczka inaczej i naprawdę będzie przepotężnie drogo, więc wydaje mi się, że nawet jeżeli zarabiasz za każdą wygraną, nie wiem, po 300 czy tych 200 bananów, to będziesz musiał siedzieć przez wiele, ale to naprawdę wiele godzin. Z drugiej strony, w sumie to spoko, bo dzięki temu nie każdy będzie miał tego skina, na przykład Diamond Banana, czy nie każdy będzie miał po prostu wszystkie te rzeczy, albo tą emotkę specjalną. Yo, ej, dobra, patrzcie na to. Ja sobie tutaj lecę. Wow, ale se gość w ogóle tutaj przeskoczył. Dobra, robimy stoperinio, co? Lecimy, słuchajcie, skoro mamy już Golden Bananinio, to dobrze by było jeszcze stoperinio zrobić, więc uwaga, ja sobie potańczę sambę. Dlaczego miałbym sobie, słuchajcie, nie potańczyć sambę? Oczywiście, że tańczymy sobie sambę i mamy bąbelkowe kroczki, let's go! No to znowu samba! Parararara. Ej, dobra, strasznie dobry jest ten skinik, nie? Naprawdę, słuchajcie, strasznie dobry jest ten skinik bananiarza. Dobra, tutaj, uwaga, lecę se tutaj i teraz, uwaga, lecę se tutaj i tutaj się zatrzymuję i tutaj sobie przeskakuję na to. Dawaj kolejną ścianę od razu, dobra, na to se lecę tutaj. Ej, dobrze, dobrze, no nie! I znowu ta odległość jest duża, ale patrzcie to, lecimy cały czas górą, słuchajcie. W ogóle nie lecimy dołem, czyli czekajcie. No nie, nacisnąłem spację i mnie wywaliło, widzowie, wywaliło mnie. No to se zatańczę sambę, dlaczego miałbym sobie nie zatańczyć? Znowu sambę, let's go. Dobra, leci bananiarz. Uj, dobry bananiarz, tylko troszeczkę za bardzo z boku. No to chwila, rzucimy sobie teraz tutaj bananiarza. I teraz, yo, wow, ale przeskoczył. Słuchajcie, ale fikuśny bananiarz. No to masz jeszcze jednego w takim razie, mamy jeszcze tutaj jednego. Dobra, dawaj, oj, to nie jest najlepsze miejsce chyba na no właśnie, coś tak czułem, słuchajcie, a tutaj ziomal jednak wszedł w to. Wszedł w to i... No dobra, nie będzie żałował, ale myślałem, że będzie żałował, no nie? Ale my se lecimy teraz tutaj i leci banan do Ohio, widzowie, ale sam tam normalnie w banan ten, naprawdę on wylądował w Ohio, słuchajcie, ja wam nie żartuję, ja bym żartował, słuchajcie, z bananów w Ohio nigdy w życiu, widzowie, nigdy w życiu bym nie żartował z bananów w Ohio. No dobra, może ten akurat poleciał do Ohio albo do jakiejś Oklahomy. Dobra, tutaj okej, niech on sobie przejdzie górą, a ja sobie już to tak klasycznie przeskoczę. Wow, ej, dobrze odbiło, dobrze, oj, strasznie mocno odbiło, także nawet nie bardzo miałem jak tym manewrować, widzowie. To czekajcie, odbije się znowu w takim razie, dobra, yo! Ej, tutaj też mocno odbiło, co? Naprawdę, słuchajcie, mocno to czasem odbija. Ale tutaj to już sobie przejdę tak, o, pach, pach. I teraz pach na to, i teraz pach, pach, i tutaj się trzymam emoteczką. No nie, i znowu są dalekie klocki, więc nie jestem w stanie tego przeskoczyć emoteczką. Ja cię kręcę. Ale dobra, masz tutaj bananie. Oj, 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 oj.
O kurde! O kurde! Co to, co? I popatrzcie na to, jedną z nagród będzie właśnie ten nowy bananiarz Jan. Ale to nie wszystko, dlatego że mam tutaj rozpisanych naprawdę dużo wygranych, chociażby bananowe kroki albo bananowa animacja specjalna i o tym nie wiemy, słuchajcie, praktycznie nic. Ma być, słuchajcie, nowa emotka specjalna oraz chociażby ten diamentowy banan za aż 12 tysięcy bananów. Ogólnie, słuchajcie, właśnie to jest mega ciekawe, że jeszcze nic nie wiemy o nowej emotce specjalnej, czy ona w ogóle zostanie dodana w ramach tego eventu, ale ten bananiarz na pewno, słuchajcie, będzie. Dodatkowo będzie jeszcze golden banana. Ten banan, słuchajcie, który ja wam zawsze rozdaję, on będzie za 5000 bananów, a ten za 12, więc rozumiecie, tu jest dwa razy drożej, dlatego golden banana będzie mógł mieć każdy jeden z was. I jeszcze wspominałem o tym, że będą dodatkowo chociażby gemy czy koronki, ale z tymi gemami, słuchajcie, czyli klejnotami jest tak, że ich nie będzie nieograniczona ilość. To nie jest tak, że ty będziesz mógł zrobić sobie ich 100 tysięcy tak po prostu, tylko każdy z ludzi będzie mógł uzbierać odpowiednią ilość tych gemików w zamian za to, że gra. Przykładowo, jeżeli wygrasz 10 gierek, to dostajesz jakiś taki achievement, no nie, tak jakby osiągnięcie i wtedy możesz wymienić na przykład te 10 wygranych na jakąś ilość koronek, albo na jakąś ilość klejnotów, czy na jakiegoś właśnie skinka, albo tokeny. Powiem tak, mam tutaj rozpisaną całą listę z nagrodami. Za 200 bananów mamy specjalne kroki, za 500 mamy animację zwycięstwa, za 1000 mamy Banana Guy Stumbler i to jest chyba ten najzwyklejszy Banana Guy, prawda, który już był. Super Banana jest za 2500 i jeżeli się nie mylę, to jest skin Super Banana i on będzie za 2500 bananów i to jest legenda, to jest legendarny skin, więc całkiem spoko, ale lecąc dalej, za 5000 mamy Golden Banana, potem mamy Banana Peel Special Edition Emote i to jest, słuchajcie, za 8000 bananów. Czyli mówimy tutaj o jakiejś super specjalnej emotce ze skórką banana za 8000, to naprawdę może być coś przepotężnego i Diamond Banana właśnie za 12 tysięcy bananów. Paint Splash na pierwszą giereczkę, dlatego że tutaj, widzowie, jest spora szansa, że będą właśnie te banany jako waluta. Ogólnie to jest tak, że w tym wydarzeniu, o którym wam opowiadałem, będą tylko gierki eliminacyjne, ale bardzo możliwe, chociaż nie jest to jeszcze pewne, że na innych gierkach takich randomowych w grze standardowej, na przykład na Paint Splashu, także będą się pojawiały te banany. Szczerze, nie wiem, jak to wyjdzie, ale wiecie, to jest właśnie typowe Scopely czy Kitka Games. Oni sami nigdy nic nie wiedzą. Update miał być o 10 rano, a ja w tym momencie ten odcinek nagrywam o 12:30 i dalej, słuchajcie, update'u nie ma, więc jakby nie wiem, czy do końca to jest dobre, aby im we wszystko wierzyć, co oni tutaj powiedzą, ale uwaga, ja idę sobie teraz tutaj. Ej, dobra, a może ja jednak bym to sobie przeszedł i już się nie bawił, co? Bo tutaj widzę, że chłop się Ej, a może ja bym go na przykład, słuchajcie, wywalił? Co myślicie? Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, aby go tak... Ojej, Danielku, no bardzo mi przykro, słuchaj. A teraz wybrałem Humble Stumble, dlatego że tutaj nawet na filmiku widzieliśmy, że banany Będą, dokładnie tak, tylko tak jak już wspomniałem na poprzedniej arenie, nie wiem niestety w jakiej formie. Czy to, słuchajcie, będzie po prostu na zasadzie, że gra standardowa i wszędzie są te banany i sobie weź i zbieraj, czy jak, ale na pewno, słuchajcie, warto zaznaczyć jedną rzecz. Ceny, słuchajcie, w sklepach są tak strasznie potężne, że jeżeli by oni to zrobili, że w grach standardowych także możesz sobie normalnie te banany pozbierać, to to by było na pewno miłe, no bo wyobraźcie sobie sytuację, jak był update z królikami, to za 2,5 tysiąca tych przepychaczy miałeś skin coś specjalnego, a tutaj Diamond Banana, widzowie, kosztuje 12 tysięcy. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle realne, aby to uzbierać, dlatego że my mówimy, słuchajcie, o evencie, który trwa bodajże 5 dni, bo do 3 kwietnia od 28 marca. No to ile marzec ma dni? 31, no dobra, to niech będzie nawet 6 dni, ale rozumiecie na pewno, co mam tutaj na myśli, no nie? Że to, słuchajcie, szansa na to, abyś trafił wszystkie te skiny, to albo musisz grać przez 15 godzin dziennie, albo po prostu nie masz szansy na wszystkie trafienia. Ale zaraz pokażę wam sklep i zobaczycie, jak to wygląda, bo mówiłem, mam teraz dostęp do tego pliku, jak będzie wyglądał sklep i można sobie wszystko ładnie obliczyć. A na finał wziąłem Honey Drop, dokładnie tak, ale nie mam emotki, słuchajcie, tutaj pięści, więc może być naprawdę przypałowa sytuacja. Gararara, parararara. Dobra, niech bananiarz najpierw wyczai sytuację. Co tutaj, słuchajcie, się dzieje? Bo tutaj tak, jakiś bot jest, tutaj jest dwóch graczy, no dobra. Skoro, słuchajcie, jest dwóch graczy, to ja mam bardzo, słuchajcie, cwany pomysł. Dajmy im tutaj chwilę spokoju, no nie? Na zasadzie, żeby uśpić ich czujność i zaraz, słuchajcie, ich poodcinamy. Co myślicie? Ja bym, słuchajcie, ich tutaj zaraz właśnie poodcinał. Dobra. O! Jedziemy, słuchajcie, z odcinaniem ich. Jedziemy, słuchajcie, z odcinaniem. Aj, dobra, tego się nie udało odciąć, to tego odcinamy, słuchajcie, w takim razie. Dobra. Nie! No i sam siebie odciął. Ja wiedziałem, słuchajcie, żeby nie stawać na tym plastrze, który jest taki klejący. Dobra, oni teraz muszą tutaj, słuchajcie, spaść, więc poczekamy na nich. Poczekamy i może tutaj ich odetniemy. Co myślicie? Dobra, to czekajcie, ja tutaj wyznaczę najpierw linię, no nie? Którą będę, słuchajcie, tutaj szedł, żeby właśnie oni mieli... O, dokładnie tak, słuchajcie. O, dokładnie tak. I teraz patrzcie, co zrobimy. Tutaj go poodcinamy, dobra, w ten sposób. Teraz, słuchajcie... No nie, on sobie poszedł tutaj! Kurde, bele, widzowie! Ja tu chłopa chcę odcinać, a on nie chce się odcinać. O nie. Czy ja jestem w stanie tam... Nie jestem w stanie tam doskoczyć. Ej, wiecie co? Trzeba po prostu do nich podejść, normalnie z jakąś emotką i go rozpapilać, a nie się tutaj bawić w odcinanie. Ale dobra, ja się, słuchajcie, będę dalej bawił. Ja się, słuchajcie, tutaj dalej będę bawił normalnie jak szef. Dobra, uwaga, idę sobie tutaj. Teraz uwaga, pójdziemy sobie tutaj. Teraz tutaj, tutaj, tutaj. O, sam spadł! A ja chciałem go tylko bezczelnie odciąć, widzowie. Dobra, to dawaj tego ziomala tutaj. Zaraz go normalnie emoteczką dojedziemy i zobaczymy, będzie całkiem zabawnie. Dobra, ja sobie najpierw potańczę sambę, co? Bo dawno sobie nie tańczyłem sambę, ale już zatańczone. Ej, bo on cały czas jest nade mną, on cały czas ma tam dużo klocków, a tutaj widzę, że jest dość grubo, bo ziomal pod nami psuje tak teren. Aha, aha, widzę to, ziomal, widzę to, żebyśmy my, słuchajcie, potem nie przeszli i żebyśmy mieli giga przypałową sytuację. Dobra, z tego sobie tutaj na to skaczę i cały czas nad nami jest jeszcze chłop. Ej, to ja nie wiem, słuchajcie, co on takiego robi, ale...
Najwyższa pora chyba powiedzieć mu, co o nim myślimy i go tam porozpapilać, co? Pode mną, słuchajcie, nie ma absolutnie nic, więc już naprawdę trzeba uważać i wtedy polecimy sobie na tamten sektor, no nie? Ej, czuję się mocno, słuchajcie, zestresowany tą gierką, no bo popatrzcie na to, co tutaj, słuchajcie, się stało, że my w ogóle nie mamy tutaj platform już do biegania. Odcinamy mu, słuchajcie, wszystkie, widzicie to? Patrzcie na to, słuchajcie, odcinamy mu wszystkie platformy, ale teraz trzeba już trochę O, oni już wszyscy tutaj są, dobra, no to jedziemy, widzowie, no to w tym momencie już jest jechane, nie? Jest totalnie teraz już jechane, słuchajcie, nie ograniczamy się tutaj w ogóle. Dobra, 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 ja sobie stoję tutaj, teraz sobie pójdę na to, teraz sobie pójdę na to i teraz sobie skaczę ze spacją i muszę to wygrać i let's go! Widzowie, w ten sposób będzie wyglądała oferta w sklepie. Sami widzicie, że wszystkie te kafelki są tego samego koloru i są one tak samo ułożone, jak miało to miejsce w wypadku współpracy z tymi rabbitami, no nie? Czyli tymi kurlikami. Mamy tutaj faktycznie nową emotkę banana, więc zaraz wszystkim się zajmiemy, ale popatrzcie, tak jak wspominałem, na sam początek zwykłe banana kroki, które ja na przykład posiadam. Następnie mamy tutaj jakąś animację, którą nie wiem, czy posiadam, naprawdę nie wiem, ale wydaje mi się, że mogę ją mieć. Lecąc dalej, będzie także zwykły banan, zwykły bananiarz, który jest normalnie legendarnym skinem, da się go normalnie trafić, czy przynajmniej dało się go kiedyś trafić i za 2,5 tysiąca bananów mamy super banana, czyli właśnie skin, który wam pokazywałem, to jest ten taki z rozwiniętą skórką od banana, naprawdę mega kozacki skinik, ale za 5000 faktycznie wszystko się zgadza, jest skin Golden Banana. Każdy z was będzie mógł mieć faktycznie tego Golden Banana za 5000 bananów, a za 8000 jest Banana Peel Special Emote. Co to, słuchajcie, oznacza? Czy to jest ta zwykła emotka, normalnie taka jak ja sobie rzucam normalnie banana, bo tak to wygląda. Jeżeli tak, to mieć emotkę banana za 8000 to jest kosmiczna cena. Okej, no powiecie, że za darmo, still, no nie? Ale naprawdę kosmiczna cena to jest 8000 i za 12 mamy, słuchajcie, Diamond Banana. No to jest przepotężne. I tutaj zwróćcie jeszcze uwagę na to, że faktycznie walutą będą banany oraz pisanki, tylko że z tymi pisankami jeszcze nie wiemy, co to dokładnie będzie.